Witajcie w trzeciej medytacji w cyklu odbudowywania bliskości. Dziś połączymy obecność, wdzięczność i dotyk. Dotyk jest jednym z najprostszych i najpotężniejszych sposobów budowania więzi. Przekazuje emocje, których nie da się wyrazić słowami. Ale aby naprawdę poczuć jego siłę, najpierw zatrzymamy się w obecności. Potem otworzymy się na wdzięczność. A dopiero na końcu pozwolimy sobie dotknąć się nawzajem w pełnej świadomości i miłości. Znajdźcie wygodne miejsce i usiądźcie lub połóżcie się obok siebie. Tym razem bądźcie blisko, lecz nie dotykajcie się jeszcze. Zamknijcie oczy. Weźcie razem głęboki wdech i powoli wypuśćcie powietrze. Jeszcze raz wdech i wydech. Zanim cokolwiek zrobicie, po prostu poczujcie obecność swojego partnera. Nie dotykając go jeszcze, świadomie skierujcie uwagę na jego obecność obok was. Poczujcie ciepło jego ciała, jego oddech. Może dostrzeżecie subtelną energię, która unosi się między wami. To pierwszy krok do prawdziwej bliskości. Oddychajcie razem. Wdech i wydech.
Teraz skierujcie uwagę na to, jak wiele wnosicie do swojego życia nawzajem. Pomyślcie o tym, jak wspaniale jest mieć kogoś, kogo można dotknąć, przytulić, poczuć. Poczujcie wdzięczność za to, że możecie być obok siebie, że macie możliwość dzielenia się bliskością. Podziękujcie swojemu partnerowi w myślach za to, że jest, za to, że pozwala wam być częścią swojego życia. Teraz bardzo powoli i świadomie, delikatnie dotknijcie dłoni swojego partnera. Nie ściskajcie jej od razu. Po prostu pozwólcie, by wasze dłonie ledwo się zetknęły. Poczujcie ten kontakt. Jakie to uczucie? Teraz, bardzo powoli, przesuńcie delikatnie palce po dłoni swojego partnera. Tak, jakbyście po raz pierwszy odkrywali ten dotyk. Jakbyście chcieli zapamiętać każdy detal tego dotyku. Nie spieszcie się. Poczujcie każdy najmniejszy ruch. Ciepło dłoni, wrażenia pod palcami.
Teraz wykonajcie ten gest jeszcze raz, ale tym razem z większą uważnością. Poczujcie, jak ten dotyk wyraża miłość. Możecie lekko musnąć kciukiem dłoń partnera lub delikatnie ją ścisnąć, przekazując w tym czułość i obecność. Niech to będzie najczulszy, najbardziej świadomy dotyk, jaki kiedykolwiek wykonaliście. Teraz weźcie razem głęboki oddech i powoli wypuśćcie powietrze. Jeśli macie ochotę, możecie teraz otworzyć oczy i spojrzeć na siebie z czułością i miłością. Pamiętajcie, że wasz dotyk nie musi być skomplikowany. Nie musi być długi, pełen pasji. Ale jeśli jest świadomy i czuły, potrafi przypomnieć o tym, co naprawdę ważne, o waszej bliskości i miłości. Dziękuję Wam za ten wspólny moment. W kolejnej i czwartej medytacji z tego cyklu odkryjecie, jak głębokie może być słuchanie drugiej osoby. Podzielcie się swoimi odczuciami w komentarzach. Co było dla Was najważniejsze w tej medytacji? Dzięki Waszej aktywności inne pary mogą odbudować swoją bliskość. Mogą być szczęśliwsze. Może znacie kogoś, komu to może pomóc. Udostępnijcie ten materiał. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych medytacji. Trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia w kolejnych medytacjach dla par.